Magdalena Cybulska, Rawka jeden. Starorzecze. To była kiedyś rzeka, główny nurt. Odchodziły i przychodziły ziarenka piasku oraz ryby. Przesypywały się chmury w klepsydrze. Moja babcia widziała nawet raki, ale dla mnie to istoty zupełnie fantastyczne. Każdy dzień był nieco inny niż poprzedni. Starorzecze umiera. Pod zieloną warstwą rzęsy zasypia woda. Opuszczone muszelki ślimaków. Nikt nie wprowadzi się do pustych domków. Tylko wiosną pączkuje rechot żab. Plusk kijanek wypełnia przestrzeń i świat wraca do początku. Jakiegoś raju, który może rajem w ogóle nie był. Starorzecze milczy. Jakby jego opowieść była zbyt zwyczajna, aby ktokolwiek pragnął ją usłyszeć. Była w niej mięta i ważki, pod stopami suche sitowie. Czasem zatrzeszczy, boleśnie.